Dzień dobry. Ta dzisiejsza Ewangelia obnaża pewien mechanizm, który w nas jest, w nas, uczniach Jezusa. Mamy sytuację taką, że do Jezusa przychodzi pewien uczony w piśmie i mówi: nauczycielu, pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. Wielka, piękna deklaracja, piękne zobowiązanie, że będę z nim zawsze, wszędzie, gdziekolwiek on się uda. A odpowiedź Jezusa jest jakby w takim duchu: na pewno jesteś tego pewien? I zobaczcie, że ta dzisiejsza Ewangelia obnaża ten mechanizm w nas, że zawsze kiedy coś zaczynamy, i to nie chodzi tylko o młodość, ale w ogóle w życiu, kiedy, nie wiem, wchodzimy w relacje, kiedy kogoś poznajemy. Przypomnijcie sobie swoje początki, nie wiem, jeśli jesteście w małżeństwie, początki tych związków. Ja wczoraj, nie wczoraj, przedwczoraj świętowałem 17. rocznicę święceń. Za chwilę będę z braćmi świętował, Boże, która to już będzie, 28, 5, 8, tak, 28. rocznica bycia w zakonie. Pamiętacie te wszystkie momenty, kiedy zaczynaliśmy nową pracę, kiedy no w ogóle generalnie coś zaczynaliśmy i wtedy się pojawia w człowieku taki, to jest naturalne, znaczy to oczywiście dużo emocji tutaj nam pomagają, ale taka deklaracja, że to już na zawsze, że zawsze będę taki gorliwy, że ja to zawsze będę taki jednoznaczny, zawsze będę, nie wiem, pamiętam ilu z nas na przykład, kiedy wstąpiliśmy do zakonu, czekaliśmy na sutannę i że my to będziemy ten rocznik, który tym starym zgredom pokaże, że zawsze się da, nie? W niej chodzić. A potem to wszystko jakoś życie weryfikuje i z różnych powodów weryfikuje, to też jest bardzo ważne, ale generalnie ten mechanizm i tak sobie myślę, że warto w tym zobaczyć, co Jezus mówi w tym właśnie serio, będziesz za mną szedł. Warto zobaczyć różne rzeczy. Właśnie od takich demaskujących te nasze, w cudzysłowie, młodzieńcze, początkowe fascynacje i deklaracje, ale też takie zdrowe rozeznawanie, że może być inaczej niż zakładaliśmy na początku. Czyli zobaczcie, w wymiarze Kościoła może tu chodzi o to, że nie chodzi przecież inaczej, nie chodzi przecież o to, żeby każdy członek Kościoła i członkini Kościoła byli wędrownymi kaznodziejami. Znaczy, jakbyśmy się wszyscy cały czas poruszali, no to myślę, że to nie o to tu chodzi.
Zresztą patrzymy na Kościół już na początku, no to apostołowie zakładają wspólnoty, czyli jakby zakładają, że oni, ci ludzie będą w tym miejscu żyć po prostu. Bardziej chodzi o to, że te 2000 lat, które za nami, z jednej strony mamy niesamowite bogactwo w sensie tradycji tej dużej, przez duże T, tego doświadczenia, które Kościół przez każde pokolenie wnosi, a z drugiej strony zobaczcie i widzimy to bardzo mocno na własnych oczach, bardzo często górę bierze instytucja, czyli coś, co jest drugorzędne, no bo instytucja w sensie takim, że urzędy, budynki, nie wiem jak to powiedzieć, ale urzędy też w takim sensie stołki, tak, że ktoś tam rządzi, ma jakąś władzę, no to wszystko jest wtórne wobec pierwotnego zadania, którym jest głoszenie Ewangelii. Że najpierw jest głoszenie Ewangelii, a potem jest całe to, kiedyś Richard Rohr miał powiedzieć, pudełko, w którym to wszystko się dzieje, czyli pewnego rodzaju narzędzie, którego używamy do tego, żeby to wszystko hulało. I <clears throat> można mieć wrażenie, i myślę, że wielu z nas tak ma, że to pudełko, to narzędzie, to coś, co było drugorzędne, stało się pierwsze. Że bardzo często tak bardzo już jest ta nasza instytucja obudowana, że z różnych powodów, niekoniecznie tylko i wyłącznie z jakichś interesów, ale z powodu lęku, że to stracimy, z powodu też poczucia odpowiedzialności, bo przecież trzeba być za to odpowiedzialnym, wielu ludzi skupia się na tym, żeby ochronić instytucję, a gubimy to, co istotne, czyli ewangelizację i gubimy człowieka po prostu w tym wszystkim. I myślę sobie, że to jest jedna rzecz, która bardzo obnaża. I ten mechanizm oczywiście możemy wziąć do waszych małżeństw, do związków, do relacji z ludźmi, niekoniecznie związanymi z Panem Bogiem, po prostu do relacji, do różnego rodzaju naszych aktywności zawodowych, społecznych i tak dalej, że mamy taką gorliwość, która robi fajne rzeczy na początku i potem staje się instytucja ważniejsza od tego, co było na początku, co było tym impulsem założycielskim. To świetnie też widać w Kościele na przykładzie zakonów. Zobaczcie, że każdy zakon powstawał na zasadzie takiej, że była jakaś potrzeba do zrobienia czegoś w Kościele, tak? Czyli pojawił się jakiś charyzmat, pojawił się jakiś człowiek, który odczytywał, że Bóg chce, żeby wspólnota zajęła się tym czy innym.
A potem bardzo często instytucja tego zakonu tak się rozrastała, że dzisiaj bardzo często jest tak, że członkowie, ci, którzy żyją dzisiaj tych zakonów, muszą dbać bardziej o to, żeby ta instytucja przetrwała, niż o to, co było na początku. Już niektórzy nawet nie pamiętają, po co wstępowali i po co zakon powstał. Więc to jest mechanizm, który, żeby było jasne, toczy wszystkich nas. Czy to będzie Kościół, zakony, wspólnoty, rodziny, jakieś rzeczy, które robimy. I tak trzeba. No, na przykład ja jestem teraz w hospicjum, które, pamiętacie, zaczęło się od wielkiego pragnienia Jana i jego współtowarzyszy do tego, żeby pomagać chorym w okolicach Pucka, terminalnie chorym. I na początku to była grupa, która po prostu była szaleńcami. To znaczy oni po nocach jeździli po chorych, odwiedzali ich, żeby pomagać. Potem zauważyli, że potrzebują też do tego struktur, które z jednej strony będą im pomagać, no bo pomagają, choćby w tym, żeby zbierać pieniądze, więc powstaje stowarzyszenie, które potem rozbudowuje się do dzisiaj, do wielkiej maszyny, tak. I z jednej strony jest to potrzebne, tak, bo jesteśmy bardzo materialni w tym sensie takim pozytywnym, że my funkcjonujemy w różnych układach, więc potrzebujemy też zaczepień, a z drugiej strony to może być jakimś obciążeniem i jest dla ludzi, ale i właśnie cały problem, albo raczej cała mądrość polega na tym, żeby w tym wszystkim znaleźć dobry środek, złoty środek, że odkrywamy, że potrzebujemy tego, co Jezus mówi, idźcie i w ogóle nic was ma nie interesować, tak? Nie bierzcie ani laski, ani trzosu i tak dalej, a z drugiej strony no, potrzebujemy pewnych podpór, które nam będą pomagać. Jednak Jezus, ten, który mówi dzisiaj w taki no, trochę cyniczny sposób do tego uczonego w piśmie, ma też we wspólnocie trzos, czyli ma jakieś zabezpieczenie tej wspólnoty. A więc chodzi o umiejętność rozeznania, ale żeby być cały czas w takiej prawdzie o tym, co naprawdę jest potrzebne. <clears throat> I myślę sobie, że warto znowu wrócić do tego, co uczył nas Franciszek, czyli do rozeznawania, do tego szukania złotego środka, tego, co będzie bardziej odpowiednie, czy bardziej w danym momencie skupić się na tym, żeby wyjść, czyli na ewangelizacji, czy na tym wszystkim, do czego stworzona jest relacja, na przykład, nie wiem, w małżeństwie, w przyjacielstwie, w takiej instytucji, patrzę sobie na hospicjum jak hospicjum, czy w ogóle w każdej innej, a z drugiej strony, gdzie znaleźć to coś, co będzie pomagało temu pierwszemu, to znaczy będzie w służbie, że tak powiem, górnolotnie do tego, co jest właściwym celem. Więc nie chodzi o to, żebyśmy przekreślili totalnie instytucje, bo one są nam potrzebne. Zobaczcie, bardzo często możemy w jakimś buncie powiedzieć, że instytucja na przykład Kościoła jest nieistotna, że to jest bez sensu, że to jest niepotrzebne, ale z drugiej strony przecież są takie momenty, w których potrzebujemy bardzo wyraźnie zakotwiczenia. Potrzebujemy jakiegoś takiego potwierdzenia, że my jesteśmy razem. I nie da się tego zrobić bez instytucji. Oczywiście trzeba się pytać, czy rozmiar tej instytucji jest potrzebny taki, jaki jest, ale chodzi o to, żebyśmy też nie wylewali, jak to mówimy, dziecka z kąpielą. Więc ta dzisiejsza Ewangelia niech nas pobudzi do rozeznawania, co jest w naszym życiu istotne, najistotniejsze, czyli co jest tym celem nadrzędnym, z drugiej strony jakie narzędzia wybierać do tego, żeby temu celowi służyć i żeby ten cel osiągać. Tak? Czyli nie chodzi o jakąś totalną anarchię, ale chodzi o to, żeby to, co jest tym pudełkiem, tym narzędziem, nie przerosło istoty. Także życzę Wam dobrego poniedziałku, dobrego myślenia, bo myślę, że to rozeznawanie jest nam nieustannie potrzebne w każdym stylu naszego życia i wtedy łapiemy właśnie też taką umiejętność zobaczenia, co jest dobre. Wrócę do tego przykładu, który powiedziałem. Strasznie długo się dzisiaj robi. Do tego przykładu, o którym mówiłem w trakcie, że te 28 lat temu to my będziemy chodzić w tej sutannie cały czas. Ale nauczyliśmy się później, mówię o nas jezuitach, żeby było jasne, jezuici zawsze inaczej myślą, ale nauczyliśmy się potem w trakcie naszej formacji, że no właśnie ta sutanna nie jest celem samym w sobie, że ona jest narzędziem, które się czasami przydaje. Podkreślam, że tu chodzi o jezuitów, że ona się czasami przydaje, że czasami ją trzeba założyć, czasami jest konieczna, a czasami nie jest. Że właśnie ta umiejętność rozeznania, co w danym momencie będzie lepsze, będzie nie tyle mi wygodniejsze, co będzie bardziej służyło sprawie. Oczywiście, że ktoś może rozeznać inaczej i ktoś powie, że w sytuacjach, w których ja uważam, że lepiej, żeby się spotkać z człowiekiem bez sutanny, czy tam bez koloratki, ktoś inny powie, ale nie, lepiej jest w koloratce, bo mogę świadczyć. Okej, jeśli masz takie rozeznanie, no to nic mi do tego, rób tak, jak rozeznajesz. I tak jak ja powiem, nie mogę powiedzieć, że mój sposób myślenia, rozeznania i działania jest uniwersalny dla wszystkich, tak ty też nie możesz powiedzieć, no bo wtedy się pozabijamy, wtedy będziemy bronić tylko i wyłącznie jakichś swoich tez i swojego sposobu myślenia, a nie będziemy widzieć szerzej tego, co możemy zrobić. I myślę, że o to chodzi W tej kwestii rozeznania, co będzie lepszym środkiem. Tak, że nigdy nie możemy zrobić jakiegoś takiego uniwersalnego na wszystkie sytuacje, bo się nie da przewidzieć wszystkich sytuacji w każdym wieku, w każdej przestrzeni, w każdym kodzie kulturowym i relacjach, w których żyjemy. Także jeszcze raz życzę Wam dobrego poniedziałku, dobrej kawy. Faza Kramera. No. Także wiecie, czasem mi do niej bardzo tęskno. Dobrego poniedziałku Wam życzę i dziękuję, że tu jesteście, że ten kanał na YouTube żyje. Dzięki Wam i dziękuję moim patronom i patronkom za wsparcie. Do zobaczenia jutro, jak Bóg da. Miejmy nadzieję. Strasznie mi się podoba te tło. To nie jest zielony ekran jak w studiu telewizyjnym, potem nakładany obraz. To jest naturalny obraz, który możecie cały czas obserwować, jeśli komuś przeszkadza moja gęba. Do zobaczenia, trzymajcie się.